Wielkie odkrycia geograficzne. W piętnastym i szesnastym wieku Europejczycy rozpoczęli niezwykłą epokę podróży morskich, która przeszła do historii jako wielkie odkrycia geograficzne. Żeglarze wypływali na nieznane oceany, poszukując nowych lądów, bogactw oraz szybszych dróg handlowych do Azji. Te wyprawy zmieniły obraz świata i zapoczątkowały nową epokę w dziejach ludzkości. Dlaczego szukano drogi do Indii? Europejczycy od dawna sprowadzali z Azji drogocenne towary, takie jak przyprawy, jedwab i pachnidła. Jednak handel lądowy stawał się coraz trudniejszy i kosztowniejszy. Dlatego zaczęto marzyć o nowej, morskiej drodze do Indii, szybszej i bezpieczniejszej. Wyprawa Krzysztofa Kolumba. Jedną z najsłynniejszych wypraw zorganizował Krzysztof Kolumb, włoski żeglarz w służbie państwa, którym była Hiszpania. W roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim wyruszył on na zachód trzema statkami, Santa Maria, Nina i Pinte. Kolumb był przekonany, że dopłynie do Azji i odnajdzie morską drogę do Indii. Nowy ląd. Żeglarze dotarli jednak do nieznanych wcześniej wysp u wybrzeży nowego kontynentu. Kolumb sądził, że znalazł się w Indiach, dlatego miejscowych mieszkańców nazwał Indianami. Tubylcy byli rdzenną ludnością tych terenów, czyli ludźmi, którzy od pokoleń tam mieszkali. Skąd nazwa Ameryka? Dopiero inny włoski podróżnik, Amerigo Vespucci, uznał, że odkryte ziemie nie są częścią Azji, lecz zupełnie nowym kontynentem. Od jego imienia nazwano go Ameryką. Odkrycie tego lądu w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim uważa się dziś za symboliczny początek epoki nowożytnej. Postęp w żegludze. Dalekie podróże były możliwe dzięki rozwojowi techniki. Budowano nowe statki, karawelami nazywano szybkie i zwrotne okręty oceaniczne. Trójkątne żagle pozwalały płynąć nawet pod wiatr, a bocianie gniazdo na maszcie służyło jako punkt obserwacyjny. Żeglarze korzystali też z przyrządów nawigacyjnych, takich jak kompas oraz astrolabium, które pomagały określać położenie statku na morzu. Portugalscy odkrywcy. Szczególnie aktywni w odkryciach byli żeglarze z państwa, którym była Portugalia. Bartłomiej Diaz w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym ósmym opłynął południowy kraniec Afryki, nazwany później Przyładek Dobrej Nadziei. Kilka lat później Vasco da Gama dotarł drogą morską do państwa, którym były Indie. Podróż dookoła świata. Najbardziej niezwykłą wyprawę zorganizował Ferdynand Magellan. Między rokiem tysiąc pięćset dziewiętnastym a tysiąc pięćset dwudziestym drugim jego ekspedycja opłynęła kulę ziemską. Choć sam dowódca nie wrócił z podróży, załoga udowodniła, że Ziemia ma kształt kuli i że oceany są ogromne. Wielkie odkrycia geograficzne zmieniły świat. Dzięki nim poznano nowe kontynenty, rozwinął się handel, a Europa nawiązała kontakty z odległymi cywilizacjami. To był początek epoki globalnych podróży, epoki, która na zawsze odmieniła historię ludzkości.